Siema, tu Santiago, witam oczywiście na Hellcase'ie, kod promocyjny na lepszą stronie to jest Sant siedem, oczywiście z moim kodem masz plus dziesięć procent do każdego depozytu i darmowe gratis na start. Przypominam Ci na samym starcie, że ten odcinek, jak i wszystkie w sumie na moim kanale, jest dla osób pełnoletnich tak samo jak Hellcase, jest tylko dla osób pełnoletnich, miej to na uwadze. Dzisiaj w naszym balansie zaledwie trzy dolary, spróbujemy sobie zrobić z tego coś fajnego. Mamy też wartagi, które dzisiaj nam posłużą do otwierania skrzynek za wartagi, natomiast zanim to, no to otwórzmy sobie też dzienny gratis, a, który jest na stronie. Mamy tutaj trzy skrzynki, zaczniemy od tej najlepszej. Semi Pro, nie wiem, czy jest dźwięk, ja zazwyczaj mam problem z tym dźwiękiem na Hellcase, ale spróbujemy dodać. Mamy Glocka. E, za piętnaście, kolejna skrzynia, mam nadzieję, że wszystkie mogę otworzyć, tak, mogę wszystkie otworzyć, więc spoko, to jest akurat zrobione. Oczywiście wbijaj sobie na Discorda, na którym są giveawaye dla Ciebie, więc to też jest spoko. E, I na Hellcase'ie bezpośrednio też będzie giveaway za jakiś czas, e, dla widzów, więc wyczekuj, będzie na pewno. E, a czym dłużej będziesz czekał, ten też będzie lepszy ten giveaway, sądzę, więc no, coś będzie spoko na pewno do ogarnięcia, do rozdania dla widza. E, wracając, mamy te wartagi i też mamy e, tokeny eventowe, których jeszcze nie wykorzystałem, a jako iż za dwa dni, jak ja to nagrywam, kończy się event Cash Reborn, to sobie e, wejdę w wydarzenie i wygeneruję sobie skina za właśnie sto trzydzieści pięć tej waluty eventowej, tokenów i dostajemy dodatkowo skina z Cyrexa, Cyrexa U S P A za trzy dolary, więc nasze tutaj saldo się troszkę zwiększyło. No i mamy jeszcze wartagi, za które mamy do odbioru skrzynki. Mam sześć tysięcy czterysta tych wartagów. Poświęćmy wszystko na skrzynkę... A w sumie zacznijmy od tej najdroższej. Szoka. Otwórzmy jednego. Z pominięciem animacji mamy T K Titanium, który jest za siedem, więc znowu nam tutaj zwiększa budżet troszeczkę. No i jeszcze oczywiście zostało nam tysiąc wartagów, które wykorzystamy na dwie skrzynie, na których mamy jeden procent na U S P K. U S P K niestety nie trafiamy tym razem. Dobra, przejdźmy na bitwy na skrzynki. To jest najlepsze, co na Hellcase'ie, e, jest według mnie. Jest też tryb Reverse Mode, który ostatnio został wprowadzony. Polega to na tym, że, e, osoba z najmniejszą kwotą wygrywa. Czyli jak mi spadnie jakiś skin na przykład do Auga za jednego centa, a dla mojego przeciwnika trafi kosa, to ja wygrywam tą kosę. E, dzisiaj możliwe, że sobie zrobimy właśnie. Chciałem też taki zrobić, e, tryb reverse na, e, droższe skrzynki, ale sobie na pewno dzisiaj troszkę tych skrzynek otworzymy na reversie. Będzie to short Battle, Untouched, Dualist, e, i może sobie zróbmy jeszcze Glocki dwa za pięć dolków bitwa na trzy osoby na reverse mode, także musimy mieć najmniej w tej bitwie, żeby bitwę wygrać. Dźwięk sobie dam, ale mam nadzieję, że nie będzie zagłuszał mnie.
Bo ten dźwięk na Hellcase lubi mi płatać figle. Okej, no na razie mamy najwięcej, więc przegrywamy. Eee, ta skrzy... O kurde, kliknąłem przez przypadek, przepraszam. Next. Dla niego chyba najlepszy. A nie, myślałem, że drogi ten Famas jest. W ogóle na Hellcase też dodano już nowe, nowe skiny z nowych skrzynek, które wyszły w C S-ie. Też jest naprawdę spoko, że możemy już trafić nowe skiny. E, teraz chyba dla niego. Musimy jeszcze... Dla nas nic, dla prawego coś dobrego. Nie wiem, kto wygrał, chyba nie ja. No niestety, wygrał ten po prawej stronie Botnail, miał najmniej, więc wygrał tą bitwę. E, zrobimy sobie jeszcze e, jedną bitwę na pewno jakąś. Można te skrzynie Gladiator trzy sztuki, Milspec trzy sztuki i to będzie bitwa e, też reverse mode z botami od razu na dwie osoby, z botem jednym. Zobaczymy, jak tym razem te tanie bitwy pokażą się. Dzisiaj takie tańsze bitwy, bo mówię, po pierwsze nie ma budżetu, a po drugie też wiem, że lubicie oglądać tanie bitwy. No dobra, mamy trzydzieści osiem, więc na razie wygrywamy, mamy mniej niż on. Dla niego chyba, tak. No i mamy jeszcze dwie skrzynie Gladiator, Gladiator. To one pokażą. M K dla niego. Jak na razie profitu z bitwy nie ma, więc fajnie jeszcze by, jakbyśmy coś trafili. No i niestety, no bitwa wygrana, ale dużego profitu z tej bitwy nie ma. Nawet jesteśmy stratni o pięć centów. Stworzę kolejną i kolejna będzie już za osiem, taka droższa. Gallery Sticker Capsule dwie sztuki, Capsule dwie sztuki ee, i Stockholm Teams dwie sztuki. Dodatkowo jeszcze dodam sobie coś za równo dolara, bo tyle mi zostanie. Skull Crushera, dodaj skrzynki, też reverse mode na trzy osoby. Jeśli tą bitwę wygramy, to już jakiegoś fajnego, myślę, kałacha będzie można z Hellcase'a wypłacić. Jakiegoś na przykład e, Frontside Misty, Field Tested, myślę, że będzie nas stać po tej bitwie, jeśli byśmy ją wygrali. Więc trzymajcie za mnie kciuki, chyba to jest najtańsze, także na, na razie wygrywamy tą bitwę, bo oczywiście to jest reverse mode. Mm, tutaj nie wiem, kto jest e, na prowadzeniu, tak, ciągle oni, dobrze, ok, wygrywamy. E, to kosztuje też chyba mało, więc ciągle wygrywamy. No i teraz same już naklejki, same już kapsułki z naklejkami. O nie, to jest drogie. A nie tak bardzo, dobra, jeszcze wygrywałem póki co. Kolejna. Bisz, to niedobrze, niedobrze. O nie, o nie, mamy najwięcej. Mamy najwięcej i ostatnie dwie dla nas dobrze też poleciało, więc... Znaczy dla nas niedobrze, bo <laughs> poleciało nam najlepiej, jak się tylko dało. I teraz jeszcze foliowana, także bitwę niestety przegrywaliby, przegraliśmy. Jeśli gralibyśmy na zwykłym trybie, nie reversed, no to bitwę byśmy wygrali, bo byśmy mieli najwięcej. Niestety tym razem się nam nie udało. Mam, nie, mam nadzieję, że ty będziesz miał lepsze szczęście na Hellcase z kodem promocyjnym Santi siedem. Pamiętaj, żeby sobie używać kodu promocyjnego Santi siedem. Pamiętaj też, że strona jest dla osób pełnoletnich przeznaczona, a jeśli masz kod Santi siedem w tym miejscu wpisany, no to dostajesz więcej, a jest wiele metod płatności na stronie, od y, kart po skiny na przykład, PaySafe karty, różne są tutaj metody płatności, jest krypto, Skiny ja też preferuję, są naprawdę dobre ceny w skinach. Odbieraj sobie dzienne gratis na stronie i też masz levele teraz na Hellcase'ie, które można sobie odebrać. Ja sobie już tutaj wszystkie te nagrody odebrałem, które mogłem, możesz sobie zdobywać, bo to naprawdę spoko, bo dodatkowe jakieś rzeczy, na przykład skrzynka, czy coś możesz za darmo odebrać. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Wpadaj też na nowy event na Hellcase'ie, który będzie miał koniec za dwa dni. Jak masz uzbierane jakieś tokeny eventowe, warto sobie wtedy wymienić. No i przypominam też, że jak coś wpłacałeś na Hellcase'a, to tutaj możesz te tokeny sobie odebrać. Jak wpłaciłeś dwa dolary, no to pięć tokenów dodatkowo możesz sobie odebrać, jak klikniesz sobie tutaj, więc sobie możesz sprawdzać, czy jakieś masz do odbioru tokeny, później sobie wymieniasz i jakiś skinek na pewno tani wpadnie. Serdecznie dzięki za dzisiejszy opening. Widzimy się oczywiście na streamach, które są w kwietniu, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek oraz na Discordzie. Trzymaj się, na razie, cześć.